Cześć siemanko, ja jestem TheTomson, a dzisiaj zagramy sobie w Hurtworlda. No to tak, w dzisiejszym odcineczku, moi kochani, ogólnie pokażę wam, tutaj to będzie taki poradnik, jak zacząć na początek grę. Wiadomo, początki są zawsze trudniejsze, dlatego jak wiemy, ogólnie to jest serwer razy 5, tak jak widzimy, star serwer razy 5 jakiś ruski. Oczywiście to sobie pominiemy, tutaj te kity i auta i tak dalej. Ja gram głównie na razy 1, czasami lubię sobie pograć na takich serwerach też, a czasami nawet na razy 500, bo takie są. Oczywiście te razy 500, no to wiadomo, są for fun, że bierzecie kawałek, coś pozbieracie i oczywiście później sobie spokojnie możecie nawalać z gośćmi, się spokojnie możecie nawalać. A tutaj wiadomo, trzeba trochę pozbierać, pozbierać, zrobić i wtedy można się nawalać z ludźmi, wiadomo. Dobra, 5 owrągów. No i jak widzimy, akurat mieliśmy szczęście, owrągi, czyli takie, to jest głównie taki, można powiedzieć, pokarm, który się zazwyczaj je. Oczywiście mięsa i tak dalej ze zwierząt też się dropi, aczkolwiek najlepiej to poszukać tego owrąga. Wiadomo, jak tutaj mamy pasek w lewym dolnym rogu, taką czaszkę i takie kiełbaska jest, czy co to jest? Tak, taka kiełbaska. Aha, taka kiełbaska to ona oznacza, że ogólnie to jest pasek wygłodzenia, więc jeśli biegamy cały czas, to wiadomo, pisze nam, że coraz szybciej nam, czyli w ciągu 18 minut na przykład <clears throat> będziemy głodni od raz 15. A jak stoimy, no to ten czas się wydłuża. Dobra. Wchodzimy w wytwarzanie, no wiadomo, na początek trzeba sobie zrobić siekierkę i kilof. No wiadomo po co, bo oczywiście zdobywamy to. Hop. Dobra, no i świetnie. Tak, to sobie przeniesiemy. Oczywiście shiftem szybciej możemy przenieść. Oczywiście jeszcze łuk będzie nam potrzebny. Dobra, no i znaleźliśmy te owrągi, no to już jest w sumie duży plus, bo wiadomo. Bo przynajmniej sobie pojemy, więcej pobiegamy, znajdziemy więcej. Takie kłody jedynie możemy kopać, bądź możemy to, co jest na ziemi. Takich drzewek jak... Zaraz wam pokażę mniej więcej, jakie drzewka nie możemy kopać. Ogólnie tutaj jest w tej grze 3, 4 rodzaje biomów, czyli jest zima, tutaj tam dalej jest pustynia, tu jest taki biom jesienny i jeszcze czerwona pustynia jest. A, chyba jeszcze Piąt! What the fuck? Gościu do mnie strzela. What the fuck, nie! No, to jest serwer razy 5, dlatego nie ma co się dziwić, czemu do mnie strzela. Bo w sumie ma łuk, a ja nie mam nic. Do bamboli będziesz strzelał? A raz go znikniemy jak dinozaur. <clears throat> Dobra. No i co? Zbieramy sobie te wiadomo rzeczy, no na tego. <clears throat> Na serwerach razy jeden jest trochę trudniej, bo wiadomo, wszystko jest razy jeden, tak? Znaczy niektóre rzeczy są tam razy dwa, jakby nie patrzeć, no bo tak jest ogólnie od gry ustawione. Więc na przykład krzemień macie ogólnie razy jeden, bo jak to jest razy 5, no to razy 5, wiadomo. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć? Wiadomo, na razy jeden trzeba trochę więcej pozbierać, tak? I niektórzy mówią, że nie opłaca się zaczynać, jak jest noc. A ja wam szczerze powiem, że nawet jak jest noc i na tych serwerach razy jeden albo na oficjalach można spokojnie rozpocząć, bo jak widzimy, surowców tych takich na ziemi jest bardzo dużo, więc z tym problemu nie ma. Więc z tym problemu nie ma. No i co? Wiadomo, jest noc, w postaci jest zimno, bierzemy ognisko. To jest tylko 20 drewna i 5 krzemienia. No, krzemień wiadomo z tych kamyczków, no a kłoda wiadomo z czego. 20 kłody, 20 takich patyków znajdziemy na ziemi i jest dobrze. A w sumie jak zrobimy sobie jeszcze od razu na początek, bo to wiadomo, tak szybko to wychodzenie nie działa, więc od razu już na początek jeszcze jak zrobimy taką siekierkę, możemy szybko jeszcze takie drzewa powywalać, czyli skoro dostałem 24, prawie 25, czyli około 5, 5, no 5, 6 czasami chyba w takiej granicy się na raz jeden z takich skał dostaje, więc 4 takie i mamy <clears throat> 5, 4, no. I mamy co? I mamy szybciej to ognisko, wiadomo, i można w nocy przeżyć. O, tu ktoś bazę rozbierał. Trochę. Widać, że jest zrajona. Dobra. No to wiadomo. Tutaj jeszcze trzeba znaleźć oczywiście łuk, który jest również potrzebny do takiego swobodnego również grania. Tutaj nie można, czyli trzeba stół do wytwarzania. Co do łuku, to zaraz wam pokażę, z czego zrobicie ten łuk, bo wiadomo, trzeba zabić jelenia. A jelenia trochę trudno czasami znaleźć, bo trzeba zabijać te zwierzaczki małe, te zające, czy te króliki, czy co to jest. Ogólnie trzeba to zabijać, z tego jest mięso i tak dalej, i tak dalej, już później łatwo leci. Dobra. Bursztyn, no to bursztyn się również przydaje.
Bo dzięki bursztynowi możemy zbudować sobie o taką budę. 50 tego, <clears throat> 50 drewna i jeden bursztyn, no i mamy budę. No buda jest 40 na 48 godzin. To jest taka, no początkowa, że tak powiem sobie, stawiamy to, jeśli nie mamy jeszcze młota, bo to działa w taki sposób, że tutaj mamy młot i sobie tym młotem budujemy, nie? Jeszcze trzeba poszukać jelenia, to on będzie bardziej w głąb lądu. Więc musimy tam pobiegnąć i zabić go. Oczywiście takiego jelenia spokojnie zabijemy z siekierki bądź z kilofu. Aha, dobra, nie chciałem coś brać. Siekierki bądź z kilofu. Aczkolwiek ten jeleń, no, bije. Wiadomo, podchodzi i tak szarżuje, że tak powiem. Dlatego trzeba też ostrożnie. No, rudy taki to dropi po 5. Czy po... No, chyba tak jak się nie pomyliłem, 5. No i wtedy on może nas zabić. Oczywiście, no, jeden nas nie zabije, ale jak to czasami jest, że jak się już ma na przykład, no, znowu bursztyn, jak mamy już, przypuśćmy, strzelbę czy coś, a wokół nas na tego, na, nie na zimie, tylko na pustyni jest dużo dzików. Jeden strzał spowoduje, że wszystkie się na nas rzucą. Nawet gdy już będziemy uzbrojeni tak, że no normalnie do gry, full staff tak zwany, to i tak te dziki, jak się w trójkę czy tam w czwórkę na nas rzucą i wszystkie cztery zaatakują, to potrafią nas obić praktycznie do zera, więc tu nie ma takiego czegoś, że jakby ochrona, że masz ubranie, to znaczy, że już jesteś jakby uchroniony przed tymi zwierzętami. Nie, tutaj głównie ubranie służy jako do warunków klimatycznych, czyli na zimę kurtka i takie różne. No jedynie jest kask, który jest do tego, jakbyśmy chcieli na przykład z tej skały skoczyć. Na przykład sobie nie połamiemy, ojej, i połamiemy nogi i tylko do połowy HP nam spadnie, a normalnie skacząc z tej górki w tym momencie mógłbym się nawet zabić. Albo bym się nie zabił, ale miałbym gdzieś malutko HP i malutko HP i złamaną nogę. A oczywiście ten efekt złamanej nogi mija z czasem. <clears throat> No gdzie jest ten jeleń jakiś?
O, właśnie, tu jest ten jeleń. No, widzicie, bije mnie, bije mnie. No, ale na dwa strzały pada. Oczywiście skórę bierzemy. Aha, super, nie dał mi ściegien. Super. Chyba tam jest jeszcze jeden, czy mi się daje? Nie. No, ale przynajmniej jedzenie daje też. No to też w sumie jest przydatne. To pod takim względem. Skóra do ubrań, wiadomo. I nie, no halo, gdzie jest tego jakiś jeleń jeszcze jeden? Trzeba go zabić. No i wiadomo, mamy łuk, mamy strzały. Strzały się robi z tutaj z krzemienia i chyba z kamienia, jak się nie mylę. Gdzie to jest strzała? Tak, dokładnie, 5 strzał mamy. No to tak parę razy zrobimy i mamy tam, przypuśćmy, już 40 strzał. No i wiadomo, wtedy możemy spokojnie zabijać te zwierzęta. Powoli sobie rozgrywać grę. Oczywiście graczy już też możemy dzięki temu zabić, no bo wiadomo, graczy w sumie siekierki i tego mamy szansę zabić. Ale to również takich, którzy dopiero co zaczęli. Bo graczy już takich uzbrojonych nie ma takiej opcji, żeby taką osobę zabić, no bo wiadomo, ma strzelbę, strzelbą podchodzi, strzela mnie na raz i mnie nie ma. Oczywiście w głowę, nie? Więc tak by to wyglądało. Jeszcze trochę wykopię żelaza. Żelazo oczywiście jest również przydatne na początek. Później to w sumie jak już się to zbiera, zbiera, no to trochę z czasem się nie przydaje. Bo już nie trzeba robić takich podstawowych rzeczy, gdzie jest najwięcej właśnie go potrzeba. Jak zbudujemy bazę, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, żelazo, no w sumie to jest, tak jakby powiedzieć, podstawowy surowiec, bo bazę możemy ściany budować z żelaza. Więc w sumie jeśli chodzi o budowanie bazy czy coś, to jak najbardziej. No ale jak zrobimy bazę, to później nie wiadomo co czasami, czy się opłaca robić, czy nie. Aha. No dobra, to zobaczmy sobie. No dobra, nic ciekawego póki co. Gdzie jest jakiś łuk? Znaczy, gdzie zdobędę jeszcze jednego jelenia? Takie szukanie go to trochę słabe. Nie wiem, chyba zrobię tutaj krótką przerwę i widzimy się, jak go znajdę. Dobra, już jestem. Trochę musiałem go poszukać, w sumie chyba z 5 minut. What the fuck? Czekajcie. Okej, już wszystko jest git. Dobra. Mamy kolejnego jelenia. 5 minut go. Już myślałem, że się zbugował. No, oczywiście. Jedzenie. A tu mamy to nasze Nasza najpotrzebniejsza rzecz, jaką potrzebowałem, tak? Czyli ścięgno zwierzęce. Dobra, no i co? Podchodzimy, bierzemy sobie stół, którego już wcześniej zrobiłem i kładziemy sobie, a powiedzmy, że tu. Wchodzimy w interakcję, mamy narzędzia, maszyny, materiały, amunicja, uzbrojenie, wyposażenie, fryzury, pułapki i struktury. Struktura już wtedy jest tego więcej niż tylko ta buda, co ja tam mam. No ale przejdźmy głównie do tego, że potrzebny jest nam łuk, czyli drewniany łuk. Potrzebny nam jest taki słaby sznur. No i po to jest właśnie ten workbench tak zwany, czyli stół do wytwarzania. Żeby zrobić ten słaby sznur, potrzebujemy właśnie jednego takiego ścięgna. No i więc tworzymy. Wsadzamy sobie to. Oczywiście sobie... A, już nie trzeba. Apa. Gdzie to było? Uzbrojenie. Drewniany łuk. Nie, co jest? Drewniany. Hop. No i kraftujemy sobie łuk. Wiadomo. Tak. Wsadzamy to tu. Mamy łuk. Amunicja. Możemy stąd. Można oczywiście 10 strzałów za takie coś. W sumie to zależy, jak mamy już dużo tego żelaza. W tym momencie mógłbym tak 55, czyli 550 strzał zrobić spokojnie. No. Ale jak nie mamy, no to robimy na tak. Przypuśćmy, o 50 się stakują. No to dwie pięćdziesiątki zrobimy, dobra. Wrzucimy sobie do ekwipunku. To się wrzuci. No i jak widzimy, mamy już ten łuk. O, co tu jest? O, jak widzimy takie nasionka tutaj, takie rośnie sobie. I jak do tego podejdziemy i będzie pisało niedojrzałe, to właśnie wyrasta z tego to, czyli owrąg. Oczywiście one to są zasadzone chyba tutaj przez gracza akurat. Ktoś mnie zasadził sobie. Podchodzimy EA, by zebrać, no i mamy 5, bądź w przypadku serwerów razy 1, 1. No i jeszcze wam pokażę, czemu ten łuk jest taki opłacalny. Bierzemy, celujemy, strzelamy. Boże, fail! Jezus Maria, co za wstyd. Dobra, uciekającego nie będę strzelał. Kurde, za wysoko sobie dałem. Czasami też to jest właśnie w tej grze, bo tutaj jest zrobione tak samo, że nie strzelamy prosto w coś, bo tego nie zabijemy, lecz nad czymś, tak? Wiadomo. Kawałek. No trochę tutaj przesadziłem. No, jak na złość, nie było tych jeleni wcześniej, teraz nagle tu się znalazł. Ja, no to w przypadku jelenia ładujemy tak mniej więcej gdzieś na głowę. Aha. What the fuck? O kurde, on biegnie na mnie. Hop. No, dostaje jeden ryja. Kurde. Łeb. Dobra, no i drugi, no i jak widzimy, znowu sobie zbieramy steki. A tam jest owrąg. Aha, i teraz znowu mi nie daje tych ściegien. Ciekawe. To jest kolejny. I kolejny!
Teraz jak tego. Jak mi niepotrzebne, to teraz są. Dramat to jest. No i kolejne ścięgno zwierzęce. <clears throat> No, oczywiście ze ścięgien można robić lepsze sznury. Bo tutaj mam tego zwierzaka. I jeb go. No i leży. Oczywiście z niego wypada skóra. Również ścięgno zwierzęce, jak i pożywienie. Oczywiście z łuku jest łatwiej strzelać, no bo wiadomo, póki co te zwierzęta, one tak w sumie są agresywne, ale jakby to powiedzieć, jeśli jesteśmy od nich daleko, to nie są tak agresywne. Wiadomo, jeden strzał, jeden head, taki zwierzak nie żyje. No, dwa albo trzy tak w ogóle w niego, jakby was się ładowało w niego, tak w korpus tutaj jego, to dwa, trzy strzały, ale lepiej ładować od razu banie. No, więc ja myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeszcze tu jeden. O! Oho. Jeszcze i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, także trzymajcie się. A, jeszcze zapomniałem dopowiedzieć jednej rzeczy. Aha. Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle warto byłoby zrobić jakąś serię z Hurtworlda, czy lepiej, żebym tu nagrał jakieś poradniki, no nie wiem, no gdzie zdobyć jakieś rzeczy, czy coś takiego, no to też napiszcie, czy wolicie. O, jeszcze tutaj mam nasiona, a nasiona stawiamy i mamy. No i one później wyrosną, zbieramy, znowu są nasiona i to jest taka, tak można powiedzieć, takie koło cały czas się powtarza, no i tak właśnie sobie robimy te owrągi. Na początek jest właśnie z nimi najtrudniej. Więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym jakąś serię z tego zrobił, czy lepiej, żebym jakieś te poradniki typu jak zrobić jakieś nasiona takie, jak one się nazywają, napromieniowane, bo pewnie dużo osób nie będzie wiedziało z was, jeśli ktoś by grał nawet w Hurtworlda, a może akurat wie ktoś. Albo nie wiem, gdzie zdobyć jakąś rudę, czy gdzie zdobyć coś, jak co się mniej więcej nazywa. Takie ogólnie poradniki, czy lepiej zrobić taką serię typu zacząć grać na jakimś serwerze, wybudować się domek, pójść tam, zrobić to i tak ogólnie taka seria by się utrzymywała, co robi się, czyli tak jak mniej więcej takie let's playe, no. Więc oczywiście piszcie to w komentarzach. Więc z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Cześć.